Hej, witajcie w kolejnym Spróbuj tego w domu. Dziś porozmawiamy sobie o testach sprawności fizycznej i zrobimy parę prób w warunkach domowych. Serdecznie Was zapraszam. Testów oceniających sprawność fizyczną jest naprawdę bardzo dużo. Te, które dzisiaj Wam zademonstruję i zachęcę Was do spróbowania ich w domu, to próby szybkości, próba skoczności oraz próba prognozowanej długości życia. Pierwszą rzeczą, od której należy zacząć, jest oczywiście rozgrzewka. Ja jestem właśnie po sprzątaniu swojego mieszkania, więc jestem dobrze dogrzany. Pierwszą próbą jest próba szybkości. Polega ona na klaskaniu, wykonaniu klaśnięć pod kolanami w przeciągu 10 sekund. Wyniki są zróżnicowane ze względu na płeć. Minimalna ilość klaśnięć pod kolanami dla kobiet to 12, a dla mężczyzn 15. Maksymalna ilość klaśnięć świadcząca o wybitnym poziomie szybkości dla mężczyzn to 40, a dla kobiet 35. Możecie poprosić kogoś z domowników, ażeby Wam odmierzył 10 sekund, podczas których będziecie wykonywali jak najszybsze klaśnięcia pod kolanami. Kolejną próbą jest próba oceniająca skoczność. Polega ona na wykonaniu skoku obunóż z miejsca w dal i następnie zmierzeniu odległości ilością stópek. Tutaj zróżnicowania na płeć nie ma, ponieważ stopy kobiety są drobniejsze, a mężczyzny większe. Spróbujemy sobie wykonać taką próbę w warunkach domowych. Trzeba odsunąć oczywiście dywan, tak żeby się nie przewrócić. A może zacznę stąd, tu mam linię. I wykonam skok w dal z miejsca. Staram się przeskoczyć ten dywan. I teraz dokonuję pomiaru odległości skoku. Mierzę to ilością swoich stópek. Zwracam się napięcie i mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i pół, 8. Ja skoczyłem 8,5 stópki. W latach swojej świetności skakałem ponad 11, ale kiedy to było? Minimum, które można uzyskać, to 5 stópek. Świadczy to o niskiej skoczności, słabej. Maksimum do uzyskania jest 10 stópek. Kolejną próbą, którą można wykonać z powodzeniem w warunkach domowych, jest próba, która ocenia nam gibkość. Próbę tę będziemy wykonywać poprzez wykonanie skłonu w przód.
I na minimum należy złapać za kostki. Znajdujemy sobie miejsce, stopy są złączone, kolana wyprostowane i wykonujemy swobodny skłon tułowia w przód. Pierwsza rzecz, chwytamy dłońmi do kostek. Wyprost. Następnie staramy się dłońmi dotknąć do palców u stóp. Wyprost. Następnie palcami dłoni staramy się dotknąć do podłoża. Teraz postaramy się położyć obie dłonie na podłożu. Ok. I teraz staramy się głową dotknąć do kolan i przytrzymać przez 3 sekundy. Ok. Dotknięcie głową do kolan jest to maksymalna ilość punktów, którą możemy otrzymać za wykonanie tej próby. Kolejnym testem, który dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jest test, który opatentował brazylijski lekarz, pracując z ludźmi w starszym wieku. Na podstawie tej próby potrafił on ocenić prognozowaną długość życia. Polega ona na tym, że z postawy wykonujemy siad i z siadu powstajemy do pozycji wyprostowanej. Tylko, aby wykonać te ćwiczenie, nie możemy używać rąk. Czyli znajdujemy sobie miejsce, wykonujemy przysiad, potem nogi krzyżujemy, przechodzimy do siadu skrzyżnego, a następnie z siadu skrzyżnego staramy się wyprostować do pozycji stojącej. Jeżeli w tym celu nie użyliśmy naszych rąk, czyli nie podpieraliśmy się, nasza prognozowana długość życia jest większa. Jeżeli do tego ćwiczenia używamy podparcia rąk bądź opieramy nogę, opieramy kolano tak, żeby podeprzeć się i wstać do pozycji wyprostowanej, wtedy nasza prognozowana długość życia jest niższa. To wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Oczywiście testów na ocenę sprawności fizycznej jest naprawdę bardzo dużo. Weźmy na przykład taki test Coopera, który polega na przebiegnięciu jak największego dystansu w ciągu 12 minut. W warunkach domowych jest to oczywiście nie do wykonania. Jednak te próby, które dzisiaj Wam zademonstrowałem, możecie z powodzeniem wykonać u siebie w domu, do czego Was serdecznie zachęcam. I już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek Spróbuj tego w domu. Cześć!
Już? 40? Zostało mi jeszcze 10 sekund. W sumie to nie chce mi się tego robić. Dobra. Kurczę, za blisko chyba jestem. Czuję, że przeskoczę w ogóle, wyskoczę za balkon. No dobra.